Prawo w Norwegii niejednokrotnie sprawiło naszym rodakom problemy. Dlatego też postanowiliśmy wyjść z pomocną dłonią i stworzyliśmy nowy program, w którym to przy współpracy z kancelarią Advokatfirma Nierzwicki Bluszko odpowiemy na najbardziej nurtujące Was pytania. Pani Nina oraz pan Tomasz to adwokaci z wieloletnim doświadczeniem. Razem prowadzą polskojęzyczną kancelarię w centrum Oslo, gdzie wraz ze swoim zespołem pomagają w rozwiązywaniu spraw z między innymi prawa pracy, prawa spadkowego czy pomocy prawnej w Polsce. Na swoim koncie mają dziesiątki wygranych sporów i to właśnie oni odpowiedzą na wasze pytania. Formuła jest prosta, wy pytacie, a adwokaci odpowiadają. Pytania zaś pochodzą od naszych czytelników. Wstęp mamy już za sobą, czas zapytać adwokata. Zostałem zwolniony z pracy. Firma przyjęła kogoś innego na moje miejsce. Czy mam jakieś prawa z tego tytułu?
Pracownik, który był zatrudniony przez okres minimum dwunastu miesięcy w ciągu ostatnich dwóch lat, ma prawo do pierwszeństwa w nowym procesie rekrutacji. Jednak musi być wykwalifikowany do tego stanowiska i przy ocenie, czy jest on wykwalifikowany do tego stanowiska, będzie miało znaczenie zarówno jego kwalifikacje zawodowe, jak i kwalifikacje osobiste, które pracodawca powinien wziąć pod uwagę i zaproponować w pierwszej kolejności nowe stanowisko temu pracownikowi, który został zwolniony i który spełnia wymogi. Po otrzymaniu takiej oferty pracy pracownik powinien odnieść się do tego w ciągu czternastu dni.
Pracuję na dziesięć procent. Pracodawca nie ma dla mnie pracy i chce, abym się zwolnił. Co mam w takiej sytuacji zrobić?
Pracodawca może pytać pracownika, czy chce zakończyć pracę. Jeżeli pracownik będzie chciał się zwolnić, to może złożyć w takiej sytuacji wypowiedzenie. Jeżeli jednak pracodawca przymusza pracownika do złożenia wypowiedzenia albo grozi pracownikowi, że jeżeli sam się nie zwolni, to otrzyma wypowiedzenie ze strony pracodawcy, to w takim przypadku może dojść do tak zwanego, do tak zwanej rekwalifikacji wypowiedzenia. To znaczy, że wypowiedzenie strony pracownika może być uznane za wypowiedzenie ze strony pracodawcy. Będzie to skutkowało tym, że pracownikowi będzie przysługiwała ochrona, e, jaka wynika z kodeksu pracy, w tym między innymi prawo do ubiegania się o odszkodowanie. Jeżeli więc pracodawca oczekuje od pracownika, że ten złoży wypowiedzenie, to pozostaje w takiej sytuacji najzwyczajniej nie spełnić prośby pracodawcy. Jeżeli zaś pracodawca przymusza czy też wywiera presję na pracowniku, doprowadza do tego, że pracownik sam składa wypowiedzenie, to warto w takiej sytuacji szukać pomocy prawnej, aby skorzystać z ochrony, jaką, jaką przewiduje Kodeks pracy.
Jakie dokumenty pracodawca powinien mi wydać po zakończeniu u niego pracy?
Po zakończeniu stosunku pracy pracodawca ma obowiązek wystawić pracownikowi atest. To jest świadectwo pracy. Świadectwo pracy powinno być pisemne oraz powinno zawierać imię i nazwisko pracownika, datę jego urodzenia, charakter wykonywanej pracy oraz jak długo trwał stosunek pracy. Należy jednak pamiętać, że w sytuacji, gdy do zakończenia stosunku pracy doszło na skutek wypowiedzenia dyscyplinarnego, to pracodawca może w świadectwie pracy podać y, tą informację, jednak nie może wskazać na powód tego zwolnienia dyscyplinarnego. Dodatkowo pracownik może domagać się dokumentu, który będzie mu potrzebny w składaniu wniosku o dagpenger w N A V. To jest dokument, który nazywa się Bekreftelse på sluttårsak i pracodawca ma obowiązek wypełnić ten dokument, tak aby pracownik mógł ubiegać się o dagpenger.
Pracuję jako ringevikar. Szefowa chce zakończyć ze mną współpracę. Czy jest to zgodne z prawem?
Zatrudnienie jako ringevikar, czy też tilkallingsvikar, albo inna potoczna nazwa, zatrudnienie na telefon, jest formą zatrudnienia na czas określony. Oznacza to, że stosunek pracy istnieje w, w tak długo, jak jest wykonywana dana praca. Czyli zwykle w sytuacji umowy określanej jako ringevikar zatrudnienie trwa przykładowo od godziny ósmej do szesnastej. Oznacza to, że w sytuacji zatrudnienia jako ringevikar wypowiedzenie strony pracodawcy nie jest konieczne, bowiem stosunek pracy ustaje z chwilą zakończenia wykonywania pracy. Zasadą jednak jest zatrudnienie na czas stały. Oznacza to, czy też skutkiem tego jest, że zatrudnienie jako, jako ringevikar niekiedy może być uznane jako zatrudnienie na, na czas stały. W takiej sytuacji, jeżeli pracodawca chciałby zakończyć stosunek pracy z pracownikiem, to nie wystarczy, że nie będzie wzywał pracownika do pracy. Wówczas konieczne jest przeprowadzenie przez pracodawcę całego procesu e, związanego z rozwiązaniem stosunku, stosunku pracy, w tym między innymi wezwanie na spotkanie poprzedzające ewentualne wypowiedzenie, czy też rozważenie i podjęcie samej oceny, czy w ogóle zachodzi podstawa do tego, aby stosunek pracy mógł być rozwiązany.
Co powinno zawierać wypowiedzenie umowy o pracę?
Wypowiedzenie, zarówno to zwykłe, jak i dyscyplinarne, powinno być przede wszystkim w formie pisemnej. Powinno zostać doręczone osobiście lub zostać wysłane listem poleconym na adres e, pracownika. Pisemne wypowiedzenie powinno zawierać następujące informacje. Prawo do domagania się negocjacji, terminy, jakie obowiązują w sytuacji wypowiedzenia, prawo do zatrzymania stanowiska oraz to, kto w razie ewentualnego sporu będzie prawidłowym pozwanym. Ponadto w sytuacji, gdy do wypowiedzenia dochodzi z przyczyn leżących po stronie pracodawcy, pracodawca ma obowiązek poinformowania pracownika również o pierwszeństwie przy ewentualnym procesie rekrutacji.
Czy można pójść z pracodawcą na ugodę, by skrócić okres wypowiedzenia?
Pracownik i pracodawca mają swobodę umów w zakresie sporządzania umowy dotyczącej rozwiązania stosunku pracy. Strony, to jest pracownik i pracodawca, mogą zatem swobodnie ustalić datę, kiedy stosunek pracy miałby być zakończony. W umowie kończącej stosunek pracy strony mogą między innymi dowolnie ustalić datę zakończenia stosunku pracy. Może to być także data wsteczna, co nie znaczy, że sama umowa miała być antydatowana. To są raczej dwie różne rzeczy. Część przepisów prawa pracy ma tak zwany charakter bezwzględnie obowiązujący. Oznacza to, że nie można w umowie przyjąć zapisów, które będą mniej korzystne niż te, które wynikają z przepisów powszechnie obowiązujących. Takimi regulacjami są między innymi zapisy dotyczące czy też przyznające pracownikowi prawo do feriepenger z tytułu wypracowanego wynagrodzenia. Nie można przyjąć w umowie kończącej stosunek pracy, że pracownik zrzeknie się feriepenger.
Jakie są podstawy do zwolnienia pracownika dyscyplinarnie? Czy są jakieś konsekwencje?
Podstawą do wypowiedzenia dyscyplinarnego jest rażące naruszenie obowiązków pracy lub inne naruszenie umowy o pracę. Jest to najsurowsza reakcja pracodawcy i oznacza natychmiastowe rozwiązanie umowy o pracę bez zwyczajowego okresu wypowiedzenia. Samo wypowiedzenie dyscyplinarne prowadzi niekiedy do dramatycznych konsekwencji dla pracownika, który często jest żywicielem rodziny. Jest to najsurowsza reakcja, jaką dysponuje pracodawca, stąd zwolnienie dyscyplinarne jest zastrzeżone jedynie dla tych najbardziej rażących sytuacji. Dyscyplinarne zwolnienie będzie na przykład stosowne w sytuacji, gdy dochodzi do nadużycia substancji odurzających w pracy, w sytuacji, gdy pracownik dopuszcza się czynu karalnego, nie zachowuje lojalności wobec pracodawcy, na przykład gdy podejmuje pracy konkurencyjnej, a także w innych sytuacjach. Tutaj też warto wspomnieć o ostrzeżeniu. Takie ostrzeżenie przy wypowiedzeniu dyscyplinarnym nie jest wymogiem, niemniej jednak będzie ważne przy ocenie, czy wypowiedzenie dyscyplinarne jest zasadne, czy też nie. To ważne, żeby pracownik, zanim dojdzie do wypowiedzenia dyscyplinarnego, wiedział, czy też miał świadomość, że dany czyn może spotkać się z taką surową reakcją ze strony pracodawcy. Konsekwencją zwolnienia dyscyplinarnego jest to, że pracownik niemal natychmiastowo zostaje pozbawiony przychodu. Nie, może również ubiegać się o dagpenger znowu, niemniej jednak będzie go obejmował okres karencji. Obecnie wynosi osiemnaście tygodni, co w praktyce oznacza, że pracownik, który został zwolniony w trybie natychmiastowym, nie będzie miał prawa do dagpenger przez okres osiemnastu tygodni.
Czy pracodawca może mnie zwolnić w trakcie zwolnienia chorobowego lub A A P?
Pracodawca może wypowiedzieć umowę o, o pracę także w sytuacji, kiedy pracownik przebywa na zwolnieniu chorobowym albo na A A P. W przypadku przebywania pracownika na zwolnieniu chorobowym wypowiedzenie ze strony pracodawcy nie może być uzasadnione chorobą pracownika. Wypowiedzenie może być jednak uzasadnione innymi okolicznościami leżącymi po stronie pracownika, takimi jak negatywne wypowiadanie się na temat pracodawcy w mediach społecznościowych, czy też w sytuacji, kiedy dochodzi do rozwiązania umowy o pracę z przyczyn leżących po stronie pracodawcy, czyli w sytuacji tak zwanej racjonalizacji zatrudnienia. Jeżeli pracownik jest na zwolnieniu chorobowym dłużej niż dwanaście miesięcy, to pracodawca może wykorzystać sam fakt przebywania pracownika na zwolnieniu chorobowym przez taki czas jako podstawę do wypowiedzenia umowy o pracę pracownikowi. W tym przypadku jednak też nie ma całkowitego automatyzmu. W sytuacji, kiedy niezdolność pracownika do pracy trwa dłużej niż dwanaście miesięcy, to pracodawca także ma obowiązek dokonania oceny, czy nie ma możliwości przystosowania miejsca pracy w taki sposób, aby mógł wykonywać inne dostosowane zadania mimo swojej choroby.
Czy mam obowiązek stawić się na Drøftelsmøte, będąc na zwolnieniu chorobowym? Ile takich spotkań musi się odbyć?
Może zacznę od tego, że Drøftelsesmøte, czyli spotkanie, podczas którego pracodawca powinien omówić z pracownikiem możliwy powód zwolnienia, powinno odbyć się przed podjęciem takiej decyzji. Obowiązek przeprowadzenia takiego spotkania ma na celu zapewnienie pracownikowi możliwości wypowiedzenia się w kwestii wypowiedzenia oraz wpłynięcia na decyzję pracodawcy. Warto zatem skorzystać z tego prawa. Jeśli nie ma przeciwwskazań zdrowotnych, warto jest się stawić na to spotkanie. Jeśli natomiast nie możemy pojawić się na takim spotkaniu, warto skontaktować się z pracodawcą i poprosić o przełożenie i wyznaczenie nowego terminu tego spotkania. Na pewno nie powinniśmy być pasywni, ponieważ w sytuacji, kiedy już dojdzie do tego wypowiedzenia, brak kontaktu z pracodawcą oraz brak stawiennictwa na tym spotkaniu może być interpretowany negatywnie na naszą niekorzyść. Kodeks pracy nie precyzuje, ile takich spotkań powinno się odbyć. Niemniej jednak wskazuje, że podstawa wypowiedzenia powinna zostać omówiona z pracownikiem, zanim pracodawca podejmie taką decyzję. Spotkanie to powinno dostarczyć pracodawcy podstawy do podjęcia decyzji, czy pracownika zwolnić. Jeśli po przeprowadzeniu takiego spotkania w dalszym ciągu nie mamy odpowiedzi na to pytanie, to znaczy, że spotkanie to zostało przeprowadzone w sposób nieudolny Albo że odpowiedź na pytanie, czy pracownika zwolnić, jest przecząca. Tak czy inaczej, jeżeli dochodzi do kolejnych spotkań w celu wyklarowania tej samej podstawy do zwolnienia, oznacza to, że odpowiedź na pytanie, czy należy zwolnić tego pracownika po pierwszym spotkaniu, jest przecząca, a zatem nie należy tego robić.
Ile pracownik musi dostać upomnień, aby mógł dostać wypowiedzenie?
Przepisy nie określają, czy i ile upomnień pracownik musi otrzymać, aby pracodawca mógł skutecznie rozwiązać z pracownikiem umowę o pracę. Nierzadko upomnienie w ogóle nie jest wymagane. Tak jest na przykład w sytuacji, kiedy dochodzi do rozwiązania umowy o pracę z przyczyn leżących po stronie pracodawcy albo na przykład w sytuacji zwolnień grupowych. Zwykle jednak, gdy wypowiedzenie ma być uzasadnione przyczynami leżącymi po stronie pracownika, to w interesie pracodawcy jest zadbanie o dokumentację, która będzie wskazywała na to, że przyczyna wypowiedzenia umowy o pracę będzie leżała po stronie pracownika. Zwykle celowe jest wówczas, aby pracodawca mógł dysponować jednym, trzema upomnieniami, jakie wręcza pracownikowi. Nie jest to jednak absolutne kryterium i nierzadko możliwe jest także obronienie przez pracodawcę złożonego wypowiedzenia, także w sytuacji, kiedy żadne upomnienia nie były pracownikowi wręczane.
Dziękujemy za uwagę.
Do zobaczenia w następnym odcinku.